Przed chwilą mówiłem wam o tym audiologu, który jest naprawdę szokujący, który potrafił graczy wywołać niepokój. No to przeciwnicy, wam powiem, też mają właśnie to coś. W tym tytule spotkamy sporo różnych przeciwników. Spotkamy tak zwane hybrydy, czyli ludzie zainfekowani specjalnym pasożytem, którzy będą nas błagać o ich zabicie. Spotkamy też takie ogromne kule mięcha, zwane ramblerami. One wyglądają na groźne i powolne z daleka, natomiast jak do nich podejdziecie i je wkurzycie, szybko okaże się, że są cholernie szybkie, potrafią was rozerwać na strzępy w kilka sekund i trzeba naprawdę uważać. Wiecie jednak, co tutaj robi największe wrażenie? Jest jednym z najbardziej przerażających przeciwników w historii całej gier wideo. Jest to kobieta cyborg. Tą kobietę cyborg spotkamy w grze całkiem często. Jest to potwornie zmodyfikowana ludzka samica, u której całą miednicę zastąpiono metalem. Porusza się na takich specjalnych stalowych kikutach i z daleka można usłyszeć charakterystyczne walenie metalem o posadzkę. Zobaczcie, to jest lekko ulepszony potwór zaprojektowany dwadzieścia pięć lat temu, a jest wielokrotnie straszniejszy od tych nudnych, przerysowanych monstrów z dzisiejszych gier i to, myślę, zasługuje na ogromne uznanie. Zresztą sama walka z tymi przeciwnikami, którzy są naprawdę straszni, jest tutaj też prawdziwą przyjemnością. Każda z tych klas postaci specjalizuje się w czym innym, każdą będzie grało się inaczej.
Allow you to select side disciplines from higher tiers.
Wspomniany już na przykład psionik potrafi samą siłą umysłu kogoś zamrozić, z kolei żołnierz potrafi tak zmodyfikować strzelbę, żeby zadawała ogromne obrażenia.
You can also choose disciplines or tiers in the side section of your